Czasami nawet w najbardziej niepozornych miejscach jesteśmy w stanie spotkać wyjątkowych ludzi i naprawdę niesamowite produkty. I tak właśnie będzie dzisiaj w Toruniu. Obok Muzeum Etnograficznego spotkam się z legendą rolnictwa ekologicznego, z Mietkiem Babalskim i z jego wyjątkowymi makaronami. Kupując na lokalnych targach i bazarach jesteście w stanie znaleźć tutaj rzeczy, których nie ma nigdzie indziej, jak na przykład kiełbasę z koźlęciny.
Ile sztuk ja sprzedaję na laseczki, bo to jest towar deficytowy, to jest towar deficytowy i jak to się mówi, towar najwyższej próby.
No to dwie laseczki poproszę. Dzień dobry panu. Piątula. Jeszcze raz. O! Och, kiełbacha. Dziękuję. Bezpośredni kontakt z producentem jest absolutnie niezastąpiony, ponieważ wtedy możecie się dowiedzieć szczegółów na temat tego, jak przygotować najlepszą kiełbasę albo jak zrobić galaretkę z rajskich jabłuszek. Tłoczony na zimno. I jaka będzie różnica?
Tłoczenie na zimno zachowuje wszystkie jego składniki zawarte w całych nasionach. Zostaje aktywny biologicznie ten olej.
Twoje zdrowie za aktywny biologicznie olej.
Na zdrowie.
Wow. I naprawdę smakuje słonecznikiem. Uszanowanie.
Dzień dobry.
Ja już prawie zrobiłem zakupy i za momencik spotkamy się na zakładzie.
Dzień dobry, witam.
Czy już mam wziąć jakiś makaron?
Od 30 lat się zajmujesz produkcją żywności ekologicznej.
Tu się urodziłem. Tu w naszym gospodarstwie cały czas pracowałem. Cały czas pracowaliśmy z roślinami, z krowami, ze zwierzętami i wszystko było okej. Człowiek poszedł się uczyć, technikum, studia, no to do PGR-u. Praca w PGR-ze pokazała mi tak praktycznie nie idziesz na pole i się cieszysz, że ci rośnie, a głównie szukasz, czy jest chora roślina, czy już pryskać, czy już zastosować jakiś środek. A głównie się powinieneś cieszyć, że ci rośnie, że żyjesz.
Na czym polega wyjątkowość orkiszu?
Orkisz daje ciepło, orkisz dobrze w naszym klimacie się czuje, no i praktycznie jest korzystny dla człowieka. To jest stary gatunek pszenicy, który został zapomniany.
Poszukujemy kiełków orkiszu. O, tutaj mamy mikroskopijny.
No i on właśnie wychodzi.
I teoretycznie w takiej formie mógłbym go już zjeść.
No, bardzo dużo witamin.
I co z takiego orkiszu możemy zrobić?
Możemy zrobić mąkę, makaron, wszystko do pieczenia. Orkisz to życie. Wyjątkowość tego ziarna polega na tym, że jest to ziarno takie, jak przychodzi z pola. Jakbyś spojrzał tutaj w tym ziarnie, jest bardzo dużo chwastów. Ja nie mówię, że to są chwasty, to są zioła, które leczą glebę, które leczą nas. Tu się znalazły, bo miały jakiś cel do spełnienia. I również dla nas te zioła mają też tak jakby dobry cel do spełnienia.
Używasz tradycyjnych odmian. Dlaczego?
Słuchaj, my używamy tych starych gatunków, ponieważ te stare gatunki idealnie się czują w rolnictwie ekologicznym. One pasują do tego, co było kiedyś. Samopsza. 7000 lat nie została zmieniona. Zapomniano o niej. Dzięki rolnictwu ekologicznemu ono zaczyna odradzać się. Płaskurka, która była już trochę młodsza od samopszy, również za czasów Chrystusa jeszcze uprawiano bardzo dużo. No i później ten orkisz, który stał się dosyć popularny i on już figuruje w sklepach i jest dużo produktów właśnie orkiszowych. Te gatunki dają nam ciepło, dają dobrą energię, no dają tak jakby dobre życie.
Ale najważniejszym działem twojej produkcji, oprócz mąki, są makarony. Z czego najchętniej je robisz?
No, jak już wspomniałem, z orkiszu. I makaron z żyta. W latach 90., jak zaczęliśmy go produkować, nikt nie chciał go jeść. A obecnie produkujemy więcej żytniego makaronu jak pszennego.
A ten, który dziś będziemy robić, z czego go przygotujesz?
To będzie właśnie makaron z orkiszu.
Tagliatelle, parpadelle i fusilli. Kluski absolutnie uwielbiam, a jeżeli macie ochotę na slow food w stylu fast, to na pewno wybierzecie makaron od Babalskiego. Bio makaron od Babalskiego, orkiszowy rzecz jasna. A ja ugotuję go z polskimi pomidorami, z grzybami, ze szpinakiem, z natką pietruszki, z czosnkiem, odrobiną soli i świeżo mielonego pieprzu. I z oscypkiem od Wojtka Komperdy. Pyszny orkiszowy makaron, do tego dojrzewający ser o lekkim aromacie wędzonki i świeże, sezonowe i lokalne, a przede wszystkim ekologiczne warzywa. To gwarancja dobrego smaku. A teraz prosto do spowiedzi.